Halo?
Siema, pamiętasz mnie? Bo y, poznaliśmy się tak, nie wiem, z miesiąc temu, sprzedawaliśmy jakieś dragi pod klubem i tak, tak szczerze zaoszczędziłem trochę pieniędzy i w sumie chciałbym
Nie. No? I pewnie chcesz dla mnie pracować i kupić klamkę, tak?
O to chodzi.
O co?
Sobie zniszczyć życie i kupić trochę co nieco.
Chcesz sobie zniszczyć życie?
Tak.
Ale nie no, mordo, bez sensu. Myślę, że chcesz kupić klamę i komuś zjebać życie. Robić napady i być w mieście szanowany.
Nie.
To chcesz kupić...
Po co?
Ile, ile chcesz tych dragów?
Stary, co ty masz? Bo ja to już nie wiem, no po prostu.
I kurwa, ale ile ty masz lat, chłopie? Ja ci nie będę... No wiesz, no, ja mam sumienie, naprawdę, może nie widać, ale mam sumienie, chłopie, ja ci nie sprzedam żadnych narkotyków.
Stary, spokojnie, mam piętnaście lat, wszystko wiesz.
A, no kurwa, jak masz piętnaście, to co patrzyłem? Mam metę, nie mam jeszcze koksa, mam jaranie, sativę, kurwa i Rudelantisa. Mordziu mogę nawet podwieźć pod blok. Dobrego kokosa mam metę, kurwa, nawet jeszcze zjeżdżam jej.
A z, z, za ile miałbyś tą metę?
A ile chcesz sztuk? Kurt, chcesz...
Nie wiem, a ile bym mógł dostać za dziesięć koła?
Za dziesięć koła? Kurwa, mordziu, za dziesięć koła to ci mogę ogarnąć, co powiesz na pięćdziesiąt sztuk.
No, okej.
A? A? Ale przy okazji masz mnie plecy, pięćdziesiąt koła. I, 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 i pierdolę, pięćdziesiąt sztuk za dziesięć koła, co ty na to?
Co to te plecy? Dobra, ale co to te plecy?
No plecy to jest ochrona, że jak będzie jakiś problem, nie wiem, zagrożenie będziesz od matematyki, to ja podjadę, kurwa, i ci w dzienniczku wpiszę dwie dwójki, żeby ci podniosło średnią. No kurwa, nie wiem, że są plecy kasztania, wćpasz dragi.
No stary, ja jestem nowy w tym biznesie i po prostu ty jesteś pierwszą osobą, którą tam jakby zapisano, jeśli chodzi o te rzeczy.
Dobra, nieważne, ja ci, ja ci będę wszystko dostarczał. dziesięć koła, pięćdziesiąt gieta mety, zadzwonię do ciebie do dziesięć, piętnastu minut, dobra? Bo muszę ogarnąć wszystko, dobra?
Dobra.
Tylko miej kasę i bez wystawy.
Czy, czy, jasne, czy, cześć.
Ty jesteś Natan? Natan jesteś? Natan?
A ta, ja to, to ja.
Dobra, dobra, ja to ja Natana, dobra, w kontakcie. Dla ciebie dobrego krokie, krokiecika, skurwysynu, krokieterka! Twoja matura dla mnie już zerka, właśnie tak.